Adidas Evo S L, szybka recenzja, czyli trzy wady oraz trzy zalety tego modelu butów, oczywiście moim zdaniem. Zacznę od wad. Pierwsza wada to minimalistyczna wkładka przyklejona przez księgowego. Dlaczego przez księgowego? Zapewne dla oszczędności. Niektórzy mogą to odczuć w postaci przykrych zapachów. Druga to dużo przestrzeni w przedniej części buta, co można odczuć na zakrętach w postaci słabszej stabilności. Na szczęście można to minimalizować na poziomie wiązania. Trzecia wada to język, na który trzeba uważać przy zakładaniu. Jak się podwinie, może uwierać, szczególnie w połączeniu z mocniejszym wiązaniem. To teraz czas na zalety. Pierwszą i największą zaletą jest relacja ceny do jakości. Adidas Evo S L ma świetną cenę wyjściową, a jak ktoś upoluje ten model na promocji, to jeszcze lepiej. Druga zaleta to uniwersalność. Można w tym bucie zrobić każdy trening, od spokojnego rozbiegania przez szybsze odcinki po start w zawodach. Trzecia zaleta powiązana jest z poprzednią. Buty są dynamiczne. Z przyjemnością biega się w nich szybsze treningi. Nie mają żadnej płytki, ale w ogóle im tego nie brakuje. Biegasz w Adidas Evo S L? Daj znać, jakie są Twoje odczucia.